Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania przesłodziutkie karty. Zobaczcie, jakie maleńkie. Bardzo są maleńkie. Kamienie wróżą. Są po polsku. E, są fajne dla osób, które właśnie interesują się minerałami, e, tymi połączeniami. Są bardzo proste, malutkie, takie kieszonkowe, mini powiedziałabym. Teraz z tego co wiem, e, e, są zmienione jest opakowanie, zmieniona jest okładeczka, także mogą wyglądać troszeczkę inaczej niż te, które Wam tutaj prezentuję. czterdzieści dwie sztuki. Mhm. Tak tutaj doszukuję się jakichś danych. Dosłońce to jest e, chyba e, wydawnictwo, tak mam nadzieję, że dobrze mówię. E, w w w kropka magiakart kropka com jest taka strona tutaj podana. Jakby ktoś chciał. Mhm. Zaraz zobaczymy, bo tu jest taka książeczka też w środku. Pudełeczko bardzo proste. <clears throat> Bardzo takie tekturkowe, proste. Mamy taką właśnie tutaj broszurkę. Tak, Dosłońce dwa tysiące osiem. Ja mam właśnie to starsze wydanie, natomiast tak jak mówię, wiem, że teraz jest wydanie świeższe, czy odświeżone. Nie wiem, czy tam chodzi tylko o pudełeczko, czy może coś jest jeszcze dodane. Tutaj jest e, taka broszureczka, nim zacznie się wróżba na sam początek. Później mamy układy wróżebne i tu jest kryształowa kula, zwierciadło. Patrzymy dalej. Amulet. Mhm. I teraz znaczenie kart i każda karta tutaj jest opisana. Zaraz Wam pokażę oczywiście karty. Jest to zebrane w takie połączone, na przykład, że kamienie bezbarwne i białe, czyli kolorem to idzie. Później mamy, mm, później mamy na przykład kamienie niebieskie, fioletowe i tak dalej. Co mamy na temat każdej karty? Jedyneczka diament, minerałek, później znak zodiaku, że lew, że baran, planeta, słońce, karta w pozycji właściwej, świadomość, oświecenie, pełnia i tak dalej, karta odwrócona, też jest właśnie kilka takich haseł. I tak to jest, słuchajcie, zrobione dla każdej karty, dla każdego minerałku. Bardzo fajne, powiem Wam, bo jest to malutkie, jest to takie kompaktowe, można naprawdę wrzucić do kieszeni nawet i wziąć ze sobą gdzieś tam, wiecie, idąc na spacerek, gdzieś sobie wyciągnąć w takim spokojnym miejscu. Naprawdę fajne, Maleńkie. Ja, ja bardzo je lubię. Kupiłam sobie nawet dwa, słuchajcie, żeby w razie co jakby się wyprzedały, bo one są mega taniutkie. No zobaczycie sami, ale naprawdę cena bardzo niska. I tutaj mm, na początku y, są takie y, trzy karty, jak dobrze pamiętam trzy, gdzie są wszystkie minerałki zestawione, te, które tu są opisane i są zdjęcia, więc zobaczcie, jakie to jest fajne, można się też uczyć, e, prawda? I to jest oczywiście z dwóch stron. Zobaczcie, tu jest pierwsza. Tak, później Wam pokażę drugą. <clears throat> Mhm. I z tyłu kolejne. I jeszcze mamy jedną. I z tyłu. Teraz zobaczmy sobie karta po karcie. Jak widzicie, one są maleńkie. Może Wam porównam z taką kartą klasyczną Tarota. O, tak, tak to wygląda. Taka jest różnica. I na każdej karcie jest e, obrazeczek, jest nazwa minerałku i jest właśnie jakieś hasło do tego. E, z tyłu już widzieliście. I jest w tym króciutkim bukleciku tam opisane, prawda, też do każdej karty. Dobra, to pokazuję Wam po kolei. Tak, tu mam na przykład jaspis i siła. Bardzo fajne są te karty, powiem Wam. E, lubię z nich korzystać. Dla kwestii minerałów jak najbardziej, żeby się uczyć o minerałach, ale też te obrazki, kiedy się je rozłoży, na przykład kilka, to powiem Wam, że pobudzają też wyobraźnię, pobudzają intuicję, czyli takie czytanie intuicyjne tutaj samych tych kart też jak najbardziej jest możliwe. Do tego możesz sobie tutaj pracować jeszcze z kolorem, bo jest tu bardzo dużo kolorów, właśnie takich intensywnych kolorów i też te wzory, wszystkie, taka symbolika fajna. Podoba mi się, powiem Wam, że bardzo prościutkie, ale też i bardzo, bardzo sympatyczne, bardzo się fajnie z nimi pracuje, lekkie, nie ma tutaj jakiegoś szaleństwa. Czuć tutaj e, takie jakieś celtycko-druidzkie naleciałości. Jak ktoś ma tarota pradawnego lasu z Was, to tutaj odnajdziesz takie czasem podobne troszeczkę, czy to symbole, czy to e, właśnie jakby to nazwać, mm, obrazki, może tak powiem, bo nie wiem jak to nazwać profesjonalnie. Tak. I tych minerałków jest ileś, właśnie to, co Wam pokazałam na tych pierwszych stronkach.
Bardzo to jest fajne, powiem Wam, dzięki tym kartom udało mi się zapamiętać na przykład e, znaczenie jakichś minerałków, e, też te hasła połączone, czy też właśnie wygląd samych minerałów z tej kart-, z tych karteczek. Więc jeżeli ktoś chce sobie popracować z minerałkami i tu jeszcze sobie tak wyciągać, czy to kartę dnia, czy taką podpowiedź dla siebie, czy, czy do tarota sobie dobrać coś, no to tutaj naprawdę są to e, fajne, fajne karty, fajny taki dodatek. Natomiast dla mnie największa wartość to jest właśnie to, że uczą minerałków, uczą tych właściwości tych minerałów. To jest bardzo fajne. No i to, że są po polsku, to też jest, prawda, wartość, jakby nie było. Tak, i mamy tu akurat akwamaryn na końcu. Jeśli chodzi o tasowanie, no to tak jak z małymi kartami, prawda? Tak jest. Dobra. Na koniec tutaj zmierzmy sobie, kochani, jaką wielkość każda karta ma w centymetrach. E, to jest około sześć centymetrów szerokości, natomiast wysokości no tak około osiem i osiem. Wydaje mi się, że to jest taka wielkość klasycznej karty, ale może się, mogę się mylić, bo <clears throat> dawno w sumie nie miałam w rękach takich klasycznych kart. Może z Was ktoś je zna, może ktoś z Was wie, potrafi powiedzieć, to jak masz ochotę, to napisz proszę w komentarzu. Oceńmy sobie je jeszcze na koniec oczywiście. Są bardzo ładnie, przynajmniej te moje, mam dwoje i tak ładnie są przycięte, ładnie wydrukowane, laminowane troszkę, aczkolwiek nie za bardzo. To są takie bardziej, trzeba się liczyć, kartoniki jak, jak Osho na przykład, karty tarota. Ale słuchajcie, za tą cenę, za którą one są sprzedawane, to tu absolutnie <laughs> nie ma możliwości wymagać nic więcej. To uważam, że za tą cenę one są naprawdę fajnie <clears throat> zrobione. Czyli oceńmy sobie. Dobrze. Jakość a trwałość. Używam ich dosyć dużo. Fakt, że mam dwa komplety, <clears throat> ale w ogóle nie widzę, żeby się jakoś tak specjalnie zużywały. Więc widać, że ten papier musi być dobry, słuchajcie, bo one wyglądają jak nowe, a mam je już no kilka lat, jedne i drugie. E, czyli mm, tak, oczywiście jakość a trwałość zawsze to łączymy tutaj, słuchajcie, z tą twardością, więc jeżeli chodzi o, o to, bo on na przykład, widzicie, to gdzieś tak można wygiąć, łatwo zniszczyć, także tu trzeba uważać, więc dam osiem bo więcej oceniamy te karty, które są twardsze. Tutaj zawsze patrzę na to, że karty twardsze mają większą notę u mnie, ale ósemeczkę tutaj spokojnie dam, bo ja czuję, że one naprawdę wytrzymają długo, e, czyli osiem. Natomiast jeżeli chodzi o sam zamysł tutaj, o te obrazki, tutaj kolory, nasycenie, e, samo to, że te obrazki są tutaj dosyć takie, jak to mam powiedzieć, mm, poruszające wewnętrznie, poruszające wyobraźnię, naszą intuicję wewnętrzną, no to tutaj, kochani, powiem Wam, że jest to, niby się zdają takie proste, ale jak się przyjrzysz temu, to zaczynasz dostrzegać więcej, więc też dam osiem i to jest dużo, to jest naprawdę dużo, jak na takie proste karty. Mhm. No dobrze, oceniliśmy sobie, zmierzyliśmy. To tyle, kochani. Pamiętajcie, tak jak tutaj jeszcze podpowiadam, że nowe pudełeczko jest troszeczkę inne. Chyba któraś z kart, nie wiem, czy nie ta dziewczyna jest właśnie na tym nowym, tak mi się gdzieś rzuciły w oczy, ale jak wpiszesz sobie kamienie wróżą, taką nazwę, to na pewno je odnajdziesz. Dajcie znać, znać, kochani, czy znacie te karty, czy z nich korzystacie, bo ciekawa jestem, czy jeszcze do kogoś dotarły te maleństwa. No i dajcie znać, czy je lubicie, czy lubicie z nich korzystać. Dajcie oczywiście też znać w komentarzach, czy chcielibyście jakieś konkretne karty, żeby Wam tutaj nagrać. Jeżeli nie mam, to napiszę, jeżeli mam, to napiszę. E, oczywiście sprawdzajcie, kochani, też, czy na playliście nie ma już przypadkiem tych kart, o które chcecie zapytać, bo mamy playlistę osobną dla kart Tarota, osobną dla kart wyroczni. E, nawet jest taka playlista zrobiona dla polskich kart. E, mamy playlistę dla kart ze zwierzakami na przykład, więc pobuszujcie proszę, zanim e, zapytacie o kolejną recenzję, czy przypadkiem takiej recenzji już na kanale nie ma. A dzisiaj mówię Wam już do widzenia, fantastycznie, że jesteście i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!